No witajcie moi kochani na moim kanale Siedlisko Drzewo, z tej strony Teresa Firkowska. Wróciłyśmy ze spaceru, dziewczynki się wybiegały, więc są grzeczne. I chcę dzisiaj w krótkim filmiku pokazać Wam prosty, ale jakże uroczy i piękny koszyczek w kształcie zająca. W kształcie zająca więc potrzebujemy plasterek, gwoździki lub wkręty, młotek, drut, dwa, dwa wymiary, jeden, dwa i zero pół e, i z gałązek tylko baśki i brzuska. I robimy piękny koszyczek. Prosta metoda, już Wam kiedyś to pokazywałam w zeszłym roku. Myślę, że tak chyba było. Wbijamy w koło kilka gwoździ, nie musimy dużo. Kilka dosłownie pod kątem na zewnątrz. Yy, nie wiem, kiedy robiłam taki, ale kiedyś robiłam. Dosłownie kilka gwoździ wbijam. O, spójrzcie, i to wszystko z gwoździami. Wbiłam kilka gwoździków, dosłownie kilka. I chcę tutaj w koło ładnie brzuskę wyp- wypleść. Później na koniec ładny kształt zajączka zrobić. E, a jak? Już Wam pokazuję. Moi kochani, potrzebujemy do tego drutu. Drutu takiego nawet grubszego niż jeden dwa. Ja mam jeden dwa, ale e, zrobię sobie kilka zwojów i będzie sztywny. E, nie ma potrzeby, żeby tutaj bardzo, bardzo jakiś taki sztywny ten drut e, był. Więc kochani, do jednego z druciku, z <laughs> gwoździków przykręcam sobie ten, e, przy, przykręcam sobie, tak zawijam ten drucik, jeden, dwa, ten grubszy i sobie właśnie kształtuję teraz taki właśnie mój, e, mojego zajączka sobie ukształtuję. Czyli tutaj w koło będzie e, brzuszek i tułów z, e, zajączka, a tu e, na górze zajączek już będzie miał swój tułów, czy główkę swoją. Tułów na dole, a główkę tutaj będzie, o, kończył się nasz, nasz tułów. Gdzieś tak. Tutaj główka będzie i tu będą dwa fajne uszka. O, takie zrobimy uszka. Tak i tak. Dajmy na to. Gdzieś coś takiego, nawet chyba za duży, ale nie, myślę, że taki będzie fajny. I słuchajcie, kilka razy powinnam sobie tak opleść teraz e, tego zajączka drutem, ponieważ e, potrzebujemy takiej drucianej konstrukcji. Czyli ja jadę dosłownie e, kilka razy moim drutem góra-dół, e, zaznaczając mój obrys właśnie tego zajączka kilkukrotnie, żeby mój drucik był już na tyle sztywny, żeby sam zajączek spokojnie się tu utrzymał.
Chodzi o. Taką konstrukcję mam. I teraz tu w koło robię brzozowe gałązki, uwijam i y, łączę je ze sobą druciko, drucikiem tym cieńszym, a później tu z baziek będę wyplatać e, zajączka, więc ja zapraszam do oglądania, do działania, do tworzenia lub do zamawiania, jak to woli. Ja działam. Oglądajcie, a zobaczycie, jaki będzie super efekt. Będzie cymuś zając, będzie cymuś. Tworzę. Gałązki sobie tnę na drobno, wszystkie, i wyplatam. Więc tworzę.
Wyplotłam sobie już takie gniazdko brzozowe i teraz ładnie będę uplatać z Baśki zająca. Więc działa!
Moi kochani, czyż nie słodki? Zobaczcie, słodki, prawda? Naprawdę fajnie wyszedł ten zajączek, jestem zadowolona, ponieważ no, wyszedł taki właśnie e, zajączkowy, <laughs> baśkowy, zajączkowy, ale idę jeszcze poszukać fajnej miseczki, taką miałam fajną starą miseczkę i chcę tutaj powrzucać trochę wiosennych kwiatków, więc za chwilkę pokazuję efekt końcowy. Zobaczcie, moi kochani, prawda, że super? Taką miseczkę zwykłą, taką wiecie, P R L-owską. Można do, dorzucić właśnie jakieś kwiatki, szafirki, żonkile, ja tu wrzuciłam, trochę suszonych zatrwianów, jakiś mech, szyszunie, jeszcze jakieś rzeczy zostały mi suszone, kaliny. I, więc wrzucam sobie całą tą miseczkę tutaj właśnie do mojego zajca. On się ładnie podda, bo jest bardzo właśnie giętki, elastyczny i super będzie się tu prezentować właśnie taka miseczka w tym oto fajnym yy, koszyczku z zającem. Zobaczcie, moi kochani, czyż nie super wygląda? Już Wam pokazuję oczywiście zbliżenie. Ale słodki, prawda? Mi się bardzo podoba właśnie z tą miseczką. Myślę, że tu fajnie będzie się prezentował. Można bez miseczki, żeby nie e, robić tutaj takiego dodatkowego elementu. Samą konstrukcję e, zrobić na folii e, z, z cebulek i z różnych dodatków. Ja już tym miłym, bardzo fajnym akcentem dzisiaj się żegnam z Wami. Oczywiście bardzo, bardzo dziękuję za wspieranie, za polubianie, za subskrypcję. No i widzimy się w kolejnej realizacji. Do zobaczenia. Pa!